Siema, Kuba. No siema, stary. W ogóle trzeba iść na lekcję, zaraz dzwonek. Stary, ale dzisiaj jest kartkówka, ja zapomniałem się nauczyć. O kurde, ja też. Idziemy na wagary. Musimy iść. Po co tam? Chodź. Chodź tu. Gdzie my w ogóle idziemy? Stary, chodź. Chodzimy sobie gdzieś. A gdzie ty chcesz jechać, kurde? Nie wiem, pojedziemy z rowerem, chodź. No, już myślę o tych lodach, a ty? No, ja też mega myślę o lodach. Dobra. Będą bardzo pyszne. No bierz cygankę. Lodów i jemy. Niam, niam, niam. Dzieciaczki, rozdaję test. A gdzie wszyscy w klasie? Proszę pani, bo wszyscy się chowają po ławkach. Tak? Wszyscy wstawać. A gdzie Kuba i Ploxi? Oni poszli na wagary. Dzwonię do ich rodziców. Ale te lody, stare, są dobre. No mega dobre. O kurde. O, czekaj, mama do mnie dzwoni. Ej, do mnie też mama dzwoni. Tata. Kuba! Dlaczego poszłeś na wagary? Ploxi, dlaczego też poszłeś na wagary? Ploxi, teraz przesadziłeś. Ty rozum, to była przesada. Widzowie, czy powinienem nie chodzić na wagary?